No, witam Was serdecznie. Dzisiaj prezentujemy kolejną nowość. To jest 26 Grip, bo już robiliśmy taką 18, teraz robimy 26. Jak ktoś będzie chciał naprawdę mega mocno orać, dwie stówy non-stop, no to pakiecik jest gotowy. Wszystko jest jak standardowo wykonywane na Superflexie. Od razu Wam pokazujemy, niedługo, niedługo pojawią się na sklepie Exotic Capy, typowo pod spawanie wydeszków, naprawdę petarda. Sami zobaczycie, obserwujcie stronę. A pakiecik, zobaczcie, nie jest taki duży, jest niewiele większy od tamtego gripa standardowego na 17. Bardzo lekki, giętki, to jest wersja w skórze, bo przygotowaliśmy już dla klienta, dla MS Technika. Także to wszystko jest takie naprawdę elastyczne. Personalizacja tego uchwytu duża, oploty, przewody, skóry wszelkiego rodzaju. Także jak Wam się podobają takie uchwyty i szukacie coś wygodnego do pracy, no to zapraszamy. Witam Was serdecznie. Dzisiaj prezentujemy pakiet 18 TIG Masters złożony na Superflexie do spawania aluminium z krótkimi częściami. Zobaczcie, ostatnio prezentowaliśmy 26, jest takiej samej wielkości jak 26, tylko tu mamy chłodzony cieczą, więc spokojnie 250 A to możemy w cyklu 100% lecieć aluminium, albo nawet i lepiej. No i DC jakieś 280, prawie 300 A. Wszystko jest na Superflexach. Zobaczcie, jakie to jest elastyczne, to możemy sobie obracać, robić z tym co chcemy. Oploty możemy sobie skonfigurować pod siebie, od czarnego, czerwonego po niebieski. Tu jest zestaw króciutki do spawania aluminium i w takim właśnie zestawie TIG Masters to będzie sprzedawane, czyli krótkie części do spawania aluminium plus elektrody. Także jak Wam się taki uchwycik podoba, chłodzony cieczą, ewentualnie gazem, wszystko jest dostępne u nas na stronie i pamiętajcie, zostawcie na końcu.